Witam, z tej strony Kondzio z Atlantis TV, jest ze mną Noras.
Siemano, to ja, ten gruby, najbardziej widoczny.
Nie no, nie przesadzaj, nie przesadzaj, wiesz, są ludzie więksi, mniejsi i tak dalej. Taka podstawowa sprawa, co tutaj w zasadzie robisz? Skąd się wziął pomysł, żeby tutaj przybyć?
Wiesz, w życiu różnie błędy się popełnia. Różne rzeczy w życiu się błędy popełnia i zamiast właśnie grać, zdać tą WL-kę na Atlantisa, to popełniłem błąd i poszedłem, kurwa, wyszedłem na zewnątrz, o tak powiem.
Dobra, generalnie, a w jaki sposób zostałeś tutaj w zasadzie zwerbowany, może nam powiesz? Kto cię zwerbował? Tak, nie wiem, znajomi twoi, kolega kolegi, jak to wyglądało?
Włodarz, który jest jednym z czterech włodarzy, jest mój kolega, którego poznałem dzięki Don Kasjo w sumie, a jest mega, naprawdę. Znamy się krótko, a jest taki, że nawet przyłóż i do rany i jest naprawdę mega. I on jakby został włodarzem. Nie wiem, jak to się stało, kto go wybrał, kto takie błędy w życiu popełnia, ale został włodarzem i zostało mi to zaproponowane.
To który z włodarzy to twój znajomy?
Ja mówię na niego manekin, kto może kiedyś śledził internet, to może będzie wiedział, a żeby tak naprawdę zdradzić jego ksywkę internetową, to jest Don Heros.
Don Heros, rozumiem. A tak z innej beczki, jak w zasadzie jak podchodzisz do tego, bo ja cię pamiętam jeszcze z czasów, kiedy dawno, dawno temu na Omegle spotkałeś niejakiego Marcina Krasowskiego Rafoniksa i z tego, co ja przynajmniej pamiętam, to rozpocząłeś swoją, powiedzmy, taką przygodę, w cudzysłowie influencerską, z dużym zaokrągleniem to powiedzmy, od tego, że dezodorantem podpalałeś sobie pachy i rozbijałeś jajko na głowie, jeżeli dobrze pamiętam.
Tu...
Skąd te pomysły się wzięły?
Nie, to tutaj muszę sprostować.
No? Okej.
Marcina poznałem rok jeszcze w ogóle wcześniej. Miałem przepustkę, bo w ośrodku siedziałem za to swoje, że wagę miałem i ludzi biłem. W grze komputerowej oczywiście, żeby wiadomo, jak to na Twitchu ktoś ogląda. Ale wracając, <laughs> przepraszam, wracając do naszej merytorycznej rozmowy, powiem tak. No po prostu ktoś mnie wyzywał o agresja i trafiłem do środka, bo to było dużo spraw, dużo tego. Kurwa, zgubiłem się, <laughs> zapomniałem, sorry.
Nie, no nic się nie stało, no.
Co tam było dalej?
Generalnie skończyłeś na ośrodku, że dużo spraw było nieciekawych.
O, to ośrodek był taki, że no, z ośrodka... A, dobra, była przepustka, już wiem, pamiętam. O kurwa, to będzie mocne.
Ciekawa historia.
Na takiej zasadzie, że była przepustka wakacyjna i wszedłem sobie do OME, akurat wróciłem z nadmorza z rodzicami i mówię, wejdę tak na OME. Spotkałem Marcina, a.k.a. Rafona, który tak jakby od razu zaczął ze mną rozmawiać i no, to nie na takiej zasadzie, jak jego streamy mniej więcej wyglądały, że spotykał kogoś i jechał do spodu, tylko tak normalnie wyszedł do mnie i tak
Potraktował cię po ludzku w sumie.
Ta, no kurde, mnie po ludzku to dużo powiedziane tam, ale potraktował. I porozmawialiśmy i się wywiązała rozmowa taka, że on był w ośrodku i ja byłem. I tak się zgadaliśmy i ja mówię, kurwa, o, przepraszam, wypsnęło się, wiadomo.
Nic się nie stało.
Ja mam tłuszcz zalany mózgiem, <laughs> cały mózg zalany tłuszczem, o. I na takiej zasadzie było, nie, dobra, kurwa, nie wiem, czy to mogę mówić, <laughs> znowu przekląłem.
Nie no, elegancko jest elegancko, dobra, nie przejmuj się, nic się nie dzieje. Jest wszystko w porządeczku. A jak ci się tutaj podoba?
Bawię się wyśmienicie, dowiedziałem się na ostatnią chwilę, że mam zmieniony pojedynek i gdzie generalnie było tak, 1 na 1 na 1 na 1, 4 razy wymieniłem chyba.
No właśnie, my się w czterech bić się każdy na każdego po prostu, a jest 2 na 2.
Ale po prostu czas emisji tego pojedynku by nas, kurwa, obciążył i musieli go skrócić niestety i połączyć 2 na 2. No i złączyli tak. Ja, gdzie mam kurs 4 i jeszcze body... Zamknij pizdę tam, kurwa! Konserwator! Konserwator! Nie, przerywa wam, co? Nie ty, kurwa.
Nie przejmuj się, nie przejmuj się.
Kurwa, znaczy co? Nie zrobiłem tego. Ale wracając, połączyli nas, ja mam kurs 4 i jest Bodyhrax, który ma kurs 5 coś. I połączyli nas kontra Kruszyna i konserwator, o ten właśnie.
Tak, dokładnie.
Którzy są jakby tutaj na pozycji wygranej, bo kurs jest po 2.
No ale to myślisz, że kurs ma tutaj największe znaczenie? Mi się wydaje, że twoje doświadczenie tutaj może sporo zmienić.
Ja myślę, że moja nadwaga najbardziej tutaj zdominuje to wszystko i aktualna przewaga nad nimi, kilogramowa.
Okej. Dobra, mam jeszcze do ciebie jedno pytanie, takie na odchodne. Czy żółw bez skorupy jest bezdomny czy goły?
Czy co?
Czy żółw bez skorupy jest bezdomny czy goły?
A, to ten żółw, no kiedyś no, mam anegdotkę. No.
To dawaj anegdotkę.
<laughs> Kiedyś z tym żółwiem, bo ja chyba wiem, o którego żółwia chodzi. Bo to jest dwóch żółwi, co nie? Jeden jest TV, co w CS-a nie umie grać, ja pierdolę, nie dawajcie nigdy meczu z nim, kurwa, nie grajcie z nim.
Troluję.
O, no i to jest tak, jak jest drewno, to on ma <laughs> po prostu to w sobie. I jest też żółw ten, co tam Ome streamuje, co kiedyś mówiłem, chodź pograć w RP, a on mówi do mnie, że rucha sinego matkę. <laughs>
Czyli standardowy tekst jak w CS-ie na matchmakingu.
Jezus, ten, ja tak wszedłem po takiej przerwie, bo generalnie podpisałem z jedną federacją jeszcze dodatkowo kontrakt na walkę, ale jak mnie wychujali, to w chuj. I na razie czekam i ma być na trzecią galę dopiero.
To powiem tak.
No właśnie, jeżeli planujesz jakąś walkę, jeżeli chodzi o jakieś MMA bądź boks czy coś w tym stylu?
Powiem tak, no aktualnie moja waga, Boże, moja walka to jest z nadwagą, później myślę dietetyk pójdzie do pobicia i wtedy prawdopodobnie <laughs> będzie jakiś przeciwnik, typu ten, co mi przeszkadzał.
No okej, no dieta to jest, powiem ci, poniekąd droga do sukcesu. Ja nie mówię, że jestem jakimś świetnym przykładem, ale nie wiem, pół roku temu ważyłem 25 kilo więcej i zmieniłem w swoim jadłospisie to, że nie piję coli. I to jest główna zmiana i jem 2000 kalorii dziennie. Mniej więcej. Więc może to jest sposób.
Słuchaj, nie, to powiem ci gratulacje, kurwa.
Dziękuję, ja to również gratuluję.
Ja to próbuję, mówię tak, suplementy, coś tam, ten. Ty, no i co, ze 165 na 175, kurwa.
To nie w tą stronę chyba w sumie.
No, tam, ale to, ta moja waga to się opiera o też dużo takich małych szczegółów, że nie chce mi się opowiadać, bo wiem, że to jest nudne.
Nie no, nie jest takie nudne, nie przesadzajmy.
Nie, no dobra, to ma być porządny materiał, gdzie wiesz, można wyciągnąć parę wniosków, można czegoś się nauczyć, przykładowo, jak nie robić takich wywiadów.
Poniekąd tak, ale wydaje mi się, że taka szczera rozmowa jest czasami nawet lepsza niż najprofesjonalniejszy wywiad.
Powiem tak, ja jestem za legalizacją jednej rzeczy w Polsce, takiej, żeby była totalnie zlegalizowana. I to otwiera ludziom umysł na świat, kurwa, no, pogląd.
Jedni twierdzą, że otwiera, inni, że nie, ale to chyba nie będzie temat dzisiejszej rozmowy.
Inni po prostu mają na takiej zasadzie, to wygląda, że po prostu ich za bardzo przerasta to ich wodogłowie, ich łapie momentalnie, no.
Nie, no niektórzy lubią, no ja znam wielu takich, którzy lubią sobie, powiedzmy, od czasu do czasu przypalić.
Tak? Ty, no to pozdrów ich, bo kurwa robią sobie <laughs> dobrze, kurwa, wiesz jak jest.
<laughs> Dobra, dzięki. To by było w sumie na tyle. Dzięki bardzo, było fajnie, super. I tak jak ci mówiłem, nie wiem, czy wiesz, ale właśnie a propos serwerów roleplay, to <laughs> jestem jednym z współwłaścicieli właśnie Atlantisa.
Atlantis. Nie jesteście gotowi na mnie, <laughs> ale będziecie, kurwa, rozumiesz?
Możesz pozdrowić wszystkich z Atlantisa.
Pozdrawiam was serdecznie, wiecie. Oczywiście doceniajcie tutaj tego założyciela tej świetnej, kurwa, czekaj, świetnej wyspy. Ja pierdolę, nie palcie, kurwa, bo jest mocno. Cześć.
Nie wiesz,